Opowieść Szeptuchy. Jak babka jajem zdejmuje urok. Przyjdź tu, dziecko, siadaj spokojnie, nie bój się. Złe oko, urok, choroba. Wszystko jajko zbierze, bo jajko żywe jest, siłę w sobie ma. Najpierw babka siadała przy stole, zapalała świecę, nie czarną, bo takiej nie znali, tylko zwykłą, woskową, albo osmoliła knot sazu z pieca, żeby dym dawał ochronę. Do glinianej albo szklanej miseczki nalewała trzy czwarte wody i sypała do niej szczyptę soli. Obok stawiała jajko świeżo zniesione, ciepłe od kury. Brała jajko w dłonie i zaczynała kręcić nim nad głową chorego, nad sercem i nad nogami, szeptając: jajem wymiotam, jajem wyciągam złe uroki, złe choroby. Precz wam. Nie do tego, nie do tej. Wracaj, biedo, w lasy, w wody, w piachy, a tu nie siadaj, tu nie wracaj. Potem przesuwała jajem po ramionach, plecach i brzuchu, czyniąc znak krzyża lub znak słońca. A przy tym szeptała: jak kura w skorupie nosi życie, tak ja w jajku chowam cierpienie. Nie moje, nie tej, nie tego, w jajku zostaje, w wodzie tonie. Gdy już obeszła całe ciało, rozbijała jajko i wpuszczała je delikatnie do szklanki z wodą i solą. Świeca obok dalej się tliła, cicho strzegąc. Wtedy babka pochylała się i patrzyła. Jeśli białko było gładkie, mówiła, to tylko lekki urok odejdzie. Jeśli nitki szły w górę jak kolumny, oj, ktoś ciężko źle spojrzał, ale się odwiązało.